To już lato, to już lato, słonecznie serca biją tak, tak i wakacyjna miłość. To już lato, to już lato i wakacyjna miłość. To już lato.
W związku z tym, że jest to biesiada sportowo-rekreacyjna, na razie będziecie mieli czas na rekreację, czyli rozpoczniemy od obiadu kolacji, co byście mieli dużo energii i siły, a następnie jak już napijecie się tej swojej kawki, wypijecie soczki, zjecie obiad, kolację, rozpoczynamy pięć konkurencji. Ja
Widzę, szczęście w tobie jest, kochasz mnie, mój każdy gest. Jak powiedzieć mam, że ja gram? Chciałbym ci powiedzieć, że ja lubię często kłamać. Chciałbym ci powiedzieć, że ja serca lubię łamać. Tak, tak, ja się nie ożenię, bo ja dziś wolność sobie cenię.
Ale przecież sami wiecie, że na uniwersytecie, choć przyjemne mamy chwile, to nauki jest tu tyle. Czas zrozumieć, nie ma rady, że chodzimy na wykłady i jesteśmy tu zajęci, jest nauka, my studenci. Są semestry, my nie lenie, wypoczynek też jest w cenie. Choć nie wszyscy w to uwierzą, nam wakacje się należą.
Impreza muza gra, na parkiecie ty i ja. Widzieć ty mnie chcesz, dobrze wiem. Łyk wina namoczesz, chciałabyś czy
So it's so wonderful people. If you should leave me, oh please remember, in my heart you place awful the flame for your gems. I will you leave me, Oh, please remember.
Jesteśmy na spotkaniu w uniwersytecie z panem Niewęgłowskim, członkiem zespołu Czerwonych Gitar. No, wspaniały facet. Mimo wszystko, że Czerwone Gitary swój okres świetności miały dosyć dawno, to w dalszym ciągu ich koncerty cieszą się strasznym powodzeniem. Ale gość przyjechał i nie dość, że nam opowiedział dużo ciekawo, ciekawych rzeczy o zespole, to jeszcze odśpiewaliśmy wspólnie kilka piosenek Czerwonych Gitar, ponieważ okazuje się, że wszyscy je znamy.
Czy to pan mi się dzisiaj śni? Bardzo miły nawet był i dał mi cały wzrok. Czy to pan tak cudowną posiada moc, że smakuje nawet biednym ludziom noc? Cały ten Paryż dał za tę noc Renato, cały świat za tę noc Renato. Na loterię los i w San Francisco złoty most.
Ten rok bardzo szybko minął. Pełno ciekawych zajęć, mnóstwo ciekawych ludzi poznaliśmy w różnych sytuacjach. Na przykład bardzo mi się podobało prawie wszystko, na którym brałam udział, ale szczególnie utkwiła mi w pamięci wizyta w Straży Pożarnej, piękne koncerty w szkole muzycznej, yy, wspaniała wystawy na B W A, w ogóle wernisaż. Jeden z drugim był, były bardzo świetne. No i wykłady po prostu, które mamy co miesiąc, też bardzo były ciekawe.
I it got me, but only those goes only to
Aj, dzieciaka wredna.
Trudno, żeby spróbować.
A jaka wredna piłeczka. Aha. I nie ma. I nie ma.
To się nie uda.
To się musi udać.
Ja bym chciał taką z klejem.
Ops. Ops, brawo. I no trochę za mocno.
Jak kwiaty suknie kolorowe, fruwają w tańcu jak szalone. Dookoła roztańczony tłum, wirują pary rozbawione. Jak kwiaty suknie kolorowe, fruwają w tańcu jak szalone.
Liczymy, proszę uprzejmie. Trzy, cztery, hop. Liczymy, panowie. Raz, dwa, trzy, cztery.
Osiem, dziewięć, dziesięć, sto! Brawo! Dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście.
Pisz Tadziowi.
Osiem, dziewięć, sześćdziesiąt raz, dwa, trzy.
Złamano już tyle serc, wspominać nawet żal. Tak wiele spadło łez, lecz w nas jeszcze wciąż miłość ma. Złamano już tyle serc, wspominać nawet żal. Tak wiele spadło łez, lecz w nas jeszcze wciąż miłość trwa.
To, że jestem na tych spotkaniach, wynika z faktu, że mam takie wysokie poczucie obowiązku i uważam, że powinnam na nich być. I za każdym razem, jak jestem na tych spotkaniach, to mnie zaskakują, bo są odkrywcze. Ciągle czegoś się nowego dowiaduję, mimo że wydawało mi się, że wszystko wiem. Są interesujące, są bardzo dobrze przygotowane.
Słuchajcie Państwo, to jest nasza...
No, zapadają w pamięć. To jest.
E,
I biały kwiat wpięłaś we włosy swe. Zatańcz ze mną, nie mów nie.
A może by tak jakiś doping, co? Może by tak poklaskać chociaż trochę? Halo? A może jakiś doping, proszę? O, brawo, brawo! Brawo, brawo! Pierwsze jajca za nami, brawo! Brawo! Pięknie. Za, za, ten, patrzcie, trzeba niżej im. <laughs> Dobra, brawo, pięć, a pięć hantelków było? Dobra. Da.
Tu jeszcze za mną.
Za jeszcze Olę obejść, tak. I pięknie wracamy. Proszę, następna osoba wchodzi do hula hop. Jedziemy, oddajemy. Pięknie. Brawo, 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 brawo. Yes.
Jajka są moje, potem wracają do mnie. <laughs> A co będę miała na kolację? A co będę miała na kolację? Jedziemy, jedziemy. Pomaluśku, po... O, pięknie. A to a taka chuda to przelazła szybko przez ten... Z powrotem, Ole. Nie gadać, tylko wracać. Ciach, ciach, ciach. Pięknie, jeszcze ze slalom gigant zrobiła. <laughs> Pięknie, nie zgub jajka. Pamiętaj, bo nie będę miała kolacji. Jedziemy. Pięknie. Brawo. Krysia, ale trzymamy za rączkę, nie tam żadnym z tym paluszkiem tam ska...
Jestem bardzo się cieszę, że wstąpiłem na uniwersytet, bo byłem bardzo w wielu miejscach, ale najbardziej wspominam właśnie wycieczkę, wyjazd do Gniezna, gdzie naprawdę było bardzo świetnie, dużo było zwiedzania, katedra, Stare Miasto.
Uwaga, nie. Uwaga, kto skacze teraz?
Wirują pary rozbawione, jak kwiaty suknie kolorowe, fruwają w tańcu jak szalone. Dookoła roztańczony tłum. Wirują pary rozbawione, jak kwiaty suknie kolorowe, fruwają w tańcu jak szalone.
Widzę, szczęście w tobie jest, kochasz mnie, mój każdy gest. Jak powiedzieć mam, że ja gram? Chciałbym ci powiedzieć, że ja lubię często kłamać. Chciałbym ci powiedzieć, że ja serca lubię łamać. Tak, tak, ja się nie ożenię, bo ja dziś.
Brawo, jesteście wszyscy zwycięzcami. No porządnie kręćcie tę linkę. Eee, jeszcze raz. Hop, dwa, dwa.
Poszło, uwaga, hop! Raz, dwa, o się, orek. Dobra, Lesiu, idziemy z tym. Jedziemy. Tak, to nie jest konkurencja picia coli na czas. Więc siedź i układaj. Wszystkiego dobrego.
Znów podaj mi swoją dłoń.
Najbardziej wspominam z naszych podróży historycznych Toruń, piękną starówkę z pomnikiem Kopernika, wież, krzywą wieżę. Pogoda dopisała nawet, także bawiliśmy się przednio.
Byłabym sobą, gdybym nie powiedziała, że każda zawodniczka ma powiedzieć, dlaczego tutaj stanęła i na czym polega ten ciekawy, ten inny, ten powiedzmy sobie jakiś tam wymyślony przez się strój sportowy. Bo co?
Ponieważ ja lubię kolor czerwony i ubieram się na czerwono i fajnie w tym wyglądam.
Masz ciebie raz. Dobra.
Ponieważ sportowcy też tak jak na skrzydłach się przemieszczają, wobec tego ja też mam skrzydła, żeby szybciej, dalej i szybciej przefrunąć wszystkie konkurencje.
Ja tam bym powiedziała inaczej.
Ale
Mimo wszystko, że jestem jednorożec, to jednak w galopie jestem najlepsza. Dobra.
Dobrze. Ja jestem rowerowa, w związku z tym spodnie może dzisiaj niekoniecznie, tenisówki rowerowe, bluzka z odblaskami, żebym była daleko widoczna.
Okej.
Ja dzisiaj zostałam zachęcona do totalnego sportu, w związku z powyższym wystąpiłam. Pyk, pyk i jestem.
Okej.
To jest mój strój rowerowy. Od młodych lat w takim stroju jeżdżę na rowerze. W takim właśnie stroju latem jeżdżę na rowerze latem.
Współczuję muchom, kurczę. Mają to co robić na tym żółtym. Dobra, jedziemy. Uwaga! Uwaga, uwaga, uwaga. Czerwoni na pierwszy ogień. Czy uważacie, że jest to strój sportowy numer jeden? No śpij, kochanie. Uwaga, uwaga, uwaga. Czy jest to strój sportowy i galop w kierunku sportu? Czy ta pani jest sportówką? Ta która, Marysia?
Proszę bardzo.
Nerkę? Proszę.
Zakochałem się już więc, więc kupiłem bukiet Zrozumiałem, że tracę czas. Hello, Mary, wierzcie, że wzrok i uścisk odliczyła mnie. Hello, Mary, uciekam w świat, wierzę, że powrócisz znów zapalę.
Pamiętam, jak kilka miesięcy temu, a, do, a dokładnie sześć czy, czy siedem miesięcy temu przystąpiliśmy do immatrykulacji y, razem z mężem i wstąpiliśmy do grona szacownego y, y, Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Oczywiście zadawaliśmy sobie wtedy pytanie, jak to będzie, czy się znajdziemy w tej grupie, czy będziemy zadowoleni z, y, z takiego, że tak powiem, innego stylu życia, jak, jak prowadziliśmy do tej pory. No i dzisiaj mogę powiedzieć, że to była najfajniejsza decyzja, najtrafniejsza decyzja, yy, bo tak naprawdę znaleźliśmy tutaj yy, i starych przyjaciół, i, i nowych przyjaciół. Yy, I razem z mężem wstąpiliśmy do grupy miłośników munduru. Oczywiście wiadomo dlaczego. Mąż przez tyle lat pracował w wojsku, więc jest nam wojsko bliskie. Wspaniali ludzie, którzy tam przychodzą.
Od wielu lat przyjeżdżam do, do Piły, do Uniwersytetu Trzeciego Wieku z Trzcianki. A w tym roku zaprosiłam koleżanki z Uniwersytetu z Piły do Trzcianki. Spędziliśmy wiele miłych chwil. Myślę, że zapoznaliśmy się z historią i z wieloma ciekawymi zakątkami i poznałyśmy koleżanki wspólnie Uniwersytetu Trzeciego Wieku z Trzcianki i z Piły.
Bardzo mi miło, że się tutaj spotkaliśmy w tak pięknym, malowniczym miejscu. Dokładnie mija rok, jak wstąpiłam do tego naszego Uniwersytetu Trzeciego Wieku. Jestem bardzo szczęśliwa z tego tytułu, ponieważ e, wspaniałych ludzi poznałam, a najbardziej mi utkwił w pamięci dzień, gdzie był e, wieczór o moim dziadku Franciszku Tobole. Ja jako wnuczka mogłam się dowiedzieć dużo fantastycznych rzeczy i spraw odnośnie mojego dziadka. To był piękny wieczór i jestem z tego tytułu super, super szczęśliwa.
W tym roku na uczelni miałam po raz pierwszy wernisaż malarstwa. Byłam bardzo mile zaskoczona tym, że tyle miałam chętnych osób. Bardzo mile to przebiegało, wszyscy zainteresowani tą sztuką. No bardzo, no, no byłam no, zdziwiona, że, że taka frekwencja była i te obrazy, które namalowałam, się tak bardzo podobały. Nawet kupcy się zgłaszają, także wszystko jest okej, nie?
Brawo, Tadziu! Super, prawda, że do twarzy mu? Ślicznie.
Od trzynastu lat jestem na emeryturze, ale jak przyjechałem do Piły, wstąpiłem do Uniwersytetu Trzeciego Wieku, zacząłem nowe życie.
Dziękujemy.
Wiem, że żyję, bardzo się mi tu podoba i bez uniwersytetu nie wyobrażam sobie daleko, dawnej życia mojego.
Ale stajecie jedni, dziewczyny jedna za drugą staje.
Ja to jest tak, siedemnaście i...
Bożena. Bożena nie przyniesie. Łukasik. Imię. Tu dwójka i tu dwójka? To coś nie jest tak, to nie, to tak nie może być, no.
Słuchajcie, gramy dlatego, że jesteśmy z wyjątkiem tej, tej pani w wieku właśnie gości, dla których gramy. Po drugie się bardzo lubimy. Cóż jeszcze, zawsze chwile spędzone z wami są chwilami cudownymi, niestraconymi.
Przede wszystkim atmosfera rodzinna, przede wszystkim, tak.
O właśnie.
Tak jest.
Zawsze jest tak, tak, tak rodzinnie. Cudownie.
I cudownie nam się przede wszystkim dla was gra. To trzeba przyznać, że pięknie się bawicie, także za każdym razem jak zaczniemy dla was grać, to jesteście zawsze na parkiecie.
Kończy się kolejny rok akademicki. Ja jestem w grupie Historia Bliżej Życia, bo bardzo mnie to interesuje, a w szczególności bardzo ciekawe, interesujące wykłady ma pan doktor Robert Kolasa. Zachęcam wszystkich, którzy jeszcze nie brali udziału w spotkaniach z panem Robertem, o ich uczestnictwo, bo naprawdę warto, jest moc różnych wrażeń, wiedzy przede wszystkim i takiej pogłębionej wiedzy, która nie wszystkim jest dobrze znana, a z całą pewnością warto.
Moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już. Przynoszę tobie, moja dziewczyno, siedem czerwonych róż. Powiedz, czy będziesz moją na zawsze już.
Listopad, grudzień, styczeń, luty, marzec, kwiecień, maj, czerwiec i wakacje. Znów będą wakacje. Na pewno mam rację. Wakacje będą.